I lose my breath whenever I see you. You stole my heart, what is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon needs the sun, we don't care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I don't know what I'd do without you. You make me smile, what is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon is the sun, we don't care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I just want you, I just need you. I don't know what it is you do. I just want you. I
Dzień do... Nie umiem, na, nie umiem na nowo się w ten kręcić.
Dzień dobry.
Dzień dobry kochani, witam was bardzo serdecznie w pierwszym vlogu w nowym roku.
Jeszcze się tutaj nie odzywałam i miałam dosyć sporą przerwę w nagrywaniu, więc troszeczkę się odzwyczaiłam, ale za to zatęskniłam bardzo za nagrywaniem, więc z wielką przyjemnością tutaj do Was wracam.
Chyba twój pierwszy filmik, nie? W tym roku.
Tak. No tak, no właśnie to powiedziałam.
Aha, no nie, nie powiedziałem, że w tym roku.
<laughs> Powiedziałam.
Tylko, że, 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 że ciebie dawno nie było.
Nie, powiedziałam, że pierwszy raz nagrywam w tym roku.
A, jest.
<laughs> Tak mnie słuchasz? <laughs> Wychodzi, widzisz?
Możliwe. <laughs>
No, więc jedziemy teraz właśnie do naszej bolesławieckiej ceramiki, dlatego że wyszła jakaś taka dziwna tradycja, że kupujemy rodzinie Dominika rzeczy na, od, z ceramiki na różne okazje. <laughs> Więc jedziemy właśnie kupić, bo Dominika babcia ma urodziny.
No. Taki najbardziej uniwersalny prezent, który się w sumie każdemu przyda, spodoba na pewno.
Tak. No, jest bardzo ładny.
I jest on bardzo ładny.
Tak, więc jedziemy kupić. Dajcie znać, czy macie coś z bolesławieckiej ceramiki. Możecie mi na Instagramie pokazać, jak macie. No, więc jedziemy właśnie do ceramiki zobaczyć. Mam nadzieję, że będzie coś fajnego, co nam się spodoba, bo nie mamy zbytnio czasu, żeby jeździć po różnych, bo wiecie, mamy w różnych miejscach.
Nie, my, my jak coś kupujemy, to tylko w tej jednej.
No, tak.
Nie wiem, kiedy ostatnio kupiliśmy gdzieś indziej.
Na początku, jak sobie kupowaliśmy całą zastawę, to wtedy <laughs> kupiliśmy tam, w tym jeszcze innym, nie?
No, to takie było takie bardziej... No, ale tam kupiliśmy tylko jedną rzecz. Wiem, co mówisz.
Aż. Ale wtedy jeździliśmy po wszystkich ceramikach.
Tak.
No ale dobra, nieważne, dajcie znać, czy wy coś macie i czy w ogóle... Myślę, że kojarzycie. Jak ktoś nie kojarzy, to dajcie znać. Chociaż myślę, że ciężko, bo to wszędzie, wszędzie jest. W różnych serialach i tak dalej. Więc... O, masażystki! Co to jest?
Wow, jakie ładne.
Wow!
No.
Tak?
Lubisz coś?
To wezmę sobie to? Takie małe? Co, Domino, spodobało ci się?
No.
Mówię, że to na chipsy jest. Ja tak mówię w sensie. <laughs> Miska na chipsy za osiemdziesiąt złotych. Nice.
Bierzemy?
Czekaj, nie biegnij tak. Hej. Fajnie było w przedszkolu? Chodź, tutaj idziemy. Chodź. Fajnie było? Tak? Superancko, chodź. Ale tu ktoś zaparkował. Tam jest tata, no. Widzisz już auto, czy nie? Tata, gdzie jesteś? No, to nie nasze auto. Tak. Tu jest tata. No dawaj.
Patrzę, nic nie ma.
Na pewno coś jest. Przełam na pół. Przełam.
Ale kaktus połamie.
Nie, ona się nie połamie. Przełam na pół.
To wyrzucić, Ola?
Tak.
To nie.
O, nie zjedz jej. Chciałam sobie do Was przyjść porozmawiać e, wczoraj, ale no zeszło nam troszeczkę u babci Dominika, fajnie spędziliśmy tam czas, więc e, nie spieszyliśmy się, a tak naprawdę też, e, wiecie, już coraz szybciej robi się ciemno, a ja tutaj <laughs> niestety nie mam wcale warunków do tego, żeby w tym pokoju późno nagrywać, bo jest takie bardzo, wiecie, żółte światło. E, I nie ma, nie ma warunków <laughs> do tego, żeby nagrywać, więc po prostu przychodzę do Was yy, dzisiaj, żeby właśnie przywitać się tak już właśnie bardziej oficjalnie w tym nowym roku. A jeszcze tam z tyłu mamy choinkę, chociaż już jest coraz bardziej łysa, jeżeli chodzi o bombki, bo y, pięknie trzymają się y, igły. Ale tak, no i co, mamy nowy rok, rok naszej wprowadzki do nowego domu, czego już strasznie, strasznie nie mogę się doczekać. Już nawet yy, nie samej wprowadzki, tylko tego też, ale już nawet samego urządzania, chociaż jest to bardzo stresujące dla mnie wybieranie tych wszystkich rzeczy, które muszę wybrać, na które muszę się zdecydować. Straszny to jest dla mnie stres, <laughs> powiem Wam. I nie jest to wcale łatwy wybór, ale no, na coś w końcu będzie się trzeba zdecydować, więc nie mogę się już tego wszystkiego tak naprawdę doczekać, więc będzie to, myślę, że cudowny, kolejny cudowny rok. Żeby nie było, że to tak jest wszystko idealnie i tak dalej. Nie myślcie sobie, bo jak patrzymy w jakby w skali roku, to jest wszystko cudownie, naprawdę stały się fajne rzeczy. Aczkolwiek ja mam wrażenie, że dla mnie rok dwa tysiące dwudziesty trzeci był w pewnym momencie od drugiego półrocza takim zawieszeniem. Ciągle na coś czekałam, a nic się takiego innego nie działo.
Przez co później trochę się psychicznie podłamałam pod koniec roku. No ale niestety u mnie, przez to, że ja mam tą już zdiagnozowaną dawno nerwicę lękową, no to u mnie się może to tak momentami nasilać, ale jest okej. Ogólnie po prostu muszę sobie zawsze wtedy dać czas i ogarnąć myśli. No i właśnie tak się stało, dlatego też na przykład odpuściłam sobie po prostu końcówkę grudnia w nagrywaniu. To co myślę, że <laughs> zrozumiecie mnie jak najbardziej, szczególnie, że no mieliście tyle filmów do oglądania, że tak naprawdę może nawet nie zauważyliście, że mnie nie było. <laughs> Trochę to przykre, aczkolwiek no wiem jak jest. No ale tak, bardzo się cieszę, że nadchodzą takie fajne zmiany, takie fajne rzeczy. Też rzeczy, o których jeszcze nie mówię, ale to są rzeczy na pewno, o których się dowiecie, tylko po prostu, po prostu wiecie, potrzebuję czasu, bo, bo nie chcę zapeszać. Potrzebuję po prostu czasu, żeby nie zapeszyć, żeby wszystko było ok, więc e, spokojnie, nic nie ukrywam takiego, wiecie, no to są takie normalne rzeczy po prostu, e, jakby z życiem, które idą dalej. Moim, moim największym postanowieniem jest to, żeby w końcu ogarnąć swoje zdrowie, bo grudzień chyba był takim miesiącem, powiem Wam, że ja psychicznie w listopadzie trochę gorzej było i w grudniu i chyba może odbiło się to też właśnie na moim zdrowiu, bo ja calutki grudzień, cały, przysięgam, cały byłam chora. E, teraz nawet dostałam antybiotyk, bo po prostu e, no, cały grudzień byłam chora i mi to nie przechodziło. E, znaczy najpierw mieliśmy grypę żołądkową, <laughs> a później e, dostałam katar po prostu, który trwa nadal, e, który znika i pojawia się zaraz po tym. Już próbowałam naprawdę mnóstwo nowych, now, nowych, no, innych rzeczy, więc e, niestety antybiotyk traktowałam jako ostateczność. Dostałam nawet, dzisiaj jest ostatni dzień, żebym wykupiła ten antybiotyk, ale jednak się na niego zdecyduję. No bo jak kolejny raz ja dostaję <laughs> kataru takiego, jaki mam, no to jednak e, wolę wziąć ten antybiotyk, mimo że ja chyba sto lat antybiotyku nie brałam. E, no, <laughs> więc e, wolałabym nie, ale jeżeli ma mi to pomóc, chociaż w tym y, ogarnąć ten jeden y, aspekt, no to niech tak będzie. Um, zapisałam się też do neurologa, mam wizytę jeszcze w styczniu, więc bardzo się cieszę, że to tak szybko o godzinę dzwoniłam na, na rejestrację, żeby się zapisać i żałuję, że po prostu tam nie pojechałam, żeby to zrobić, bo na bank byłoby szybciej niż e, stracić godzinę na tym, żeby po prostu zapisać się do lekarza. <laughs> No, ale na szczęście właśnie mimo tego, że tyle czekałam, no to termin nie jest tak odległy, bo zapisałam się piątego grudnia, e, stycznia, piątego stycznia zapisałam się na trzydziestego pierwszego stycznia, więc e, no bardzo się cieszę. E, ten styczeń też myślę, że tak szybko mi minie, mam tak nadzieję, bo teraz zaraz urodziny Milusi organizujemy, jedne, drugie, bo mamy bardzo dużą rodzinę, więc niestety nie da rady dla wszystkich zrobić w jednym terminie, więc najpierw jest dla mojej rodziny, później od strony Dominika. Mm.
No i e, później są też moje urodziny, <laughs> więc taki fajny miesiąc. No i styczeń, luty to ma być miesiąc, w którym dostaniemy klucze. Jeszcze zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja mówię, nie, nie jestem jeszcze na żaden konkretny termin umówiona z deweloperem. Widzę na razie, jak te prace postępują i widać, że może to być ten styczeń albo właśnie ten luty, ale nie chcę tutaj, wiecie, nic mówić takiego jeszcze, póki, póki po prostu nie wiem na sto procent. No bo mówię, terminu nie mam, więc zobaczymy, jak to ostatecznie po prostu wyjdzie. Ale no zbliża się fantastyczny czas, nie mogę się go bardzo doczekać i, i już mi po prostu jest lepiej. <laughs> um, no, nie mogę się doczekać tego wszystkiego, co nadchodzi. Ten rok naprawdę będzie, myślę, że piękny i fantastyczny. I mam nadzieję, że dla Was też. A teraz yy, w ogóle Jasiek jest w domu ze mną. E, <laughs> to jest super historia, bo on, słuchajcie, no super, nie super, bo niestety chłopak się rozchorował i dostał antybiotyk, więc ym, dwa tygodnie wiadomo, teraz już skończył antybiotyk, ale mamy dzisiaj wtorek e, i on i kończy w piątek zaczynają się u niego ferie, znaczy tam w poniedziałek, ale piątek to jest ostatni dzień. No i wiadomo, że jak skończył teraz antybiotyk, to ja go nie puszczę teraz do szkoły, niech sobie chłopak jeszcze dojdzie do siebie i tak dalej. No, a tutaj już ferie, więc on calutki styczeń, oprócz tych ostatnich paru dni, które po feriach są, tam dwudziesty dziewiąty, trzydziesty i trzydziesty pierwszy, jakoś tak, nie, nie wiem, czy któreś to nie jest przypadkiem, nie, chyba nie, to nie są raczej weekendy, mm, tylko poniedziałek, wtorek, środa, to on jest cały czas w domu, te cztery tygodnie <laughs> siedzimy w domu. On ostatni raz był w szkole dwudziestego drugiego grudnia, a przyjdzie do szkoły dwudziestego dziewiątego stycznia. Więc tak mu się poszczęściło, szczęście w nieszczęściu, o tak, że powiem, że akurat tak się złożyło, nie? No ale cóż, ja teraz lecę, bo właśnie chciałabym pójść do sklepu, bo Jasiu zaczął fantastycznie grać w planszówki. E, poprosiłam Was o jakieś polecenia planszówek, dostałam mnóstwo na Instagramie. E, postanowiłam też zrobić właśnie taki, albo zapiszę relację, albo mm, zrobię osobny post z tymi planszówkami, więc jak chcecie, to wpadajcie na mój Instagram, to możecie zobaczyć, um, jakie te planszówki właśnie polecaliście. A ja teraz jadę zobaczyć do sklepu, czy coś jest. Jasiu zostanie z moim tatą. To są ogromne plusy <laughs> mieszkania z rodzicami, że po prostu mogę zostawić go i wyjść. No, a teraz lecę, zabieram się i jadę. No, ostatecznie w sklepie nie kupiłam żadnej gry, bo duża przebitka cenowa a propos tego, jaka jest, wiecie, w internecie, a jak w sklepie. Więc stwierdziłam, że wolę, wiecie, zaoszczędzić i kupić po prostu więcej tych gier niż w sklepie. A nie śpieszę się nam aż tak. No ale kupiłam taką y, ciastolinę za to, bo dzieciaki uwielbiają u nas w domu po prostu. Jest szał. Naprawdę to jest coś, dzięki czemu moje dzieci znikają. <laughs> Fajna zabawa? Co to? O, brudna jesteś, dziewczyno. Jeszcze to? Wow. Fajnie się bawisz, wiesz? <laughs> To trzeba wszystko schować. Patrz, a robimy jeszcze gwiazdeczkę. Albo serduszko. O, serduszko.
I was never the one to write up a song for just anyone. I, I was always the one to find myself lost in long conversations, oh.
Co tam? Nie ma nic? Tak, nie ma nic.
'Cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting.
Mm.
But then you came along and proved me all wrong. I was so mistaken. 'Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you, you take all my wrongs and make 'em better. Yeah, you, you're making me wanna try forever. And I feel so free, oh my sweet baby. I was never the one to give up the ghost, no, I was so stuck. I kept on playing my part, wanting to give up 'cause nothing was changing. But with you it's so clear and I